Dzień dobry, mam na imię Sandra, a to jest kanał Zielony Reset. Dzisiaj podejmujemy temat róż. Zapraszam do oglądania. Możecie przeczytać w wielu miejscach albo gdzieś oglądając usłyszeć, że najlepszym terminem cięcia róż jest wtedy, kiedy kwitną forsycje. U mnie już forsycje kwitną, więc można już śmiało przystąpić do cięcia róż. Ogólnie powiem Wam, że ja praktycznie w swoim ogrodzie większość róż już mam, chyba wszystkie praktycznie już mam róże przycięte, ponieważ nie czekałam na kwitnięcie forsycji. Zazwyczaj tak co roku jednak cięłam te róże, jak forsycja zakwitnie, ale w tym roku zrobiłam sobie taki eksperyment i część róż przycięłam w grudniu, część przycięłam w styczniu, część przycięłam w lutym i część przycięłam gdzieś tam w połowie, na początku marca. Więc każdą różę cięłam jakby w innym okresie. Oczywiście wybierałam takie okienka pogodowe, tak jak dzisiaj, żeby było ciepło, żeby nie były jakieś minusowe temperatury, bo jak myślę zauważyliście, no pewnie nie wszyscy, ale ja u siebie czy w grudniu, czy w styczniu, czy w lutym, w każdym miesiącu praktycznie miałam takie tygodnie słoneczne, bez minusowych temperatur, że były to takie jakby okna pogodowe ciepłe, więc sobie wybierałam takie właśnie terminy i w tych terminach przycinałam moje róże. I teraz sobie przejdziemy do tych moich właśnie róż i pooglądamy, zobaczymy, czy jest jakaś różnica między tymi różami, czy nie. Jedyny minus, że nie bardzo mam pewność, które kiedy cięłam, więc mogę się mylić, że jedne cięłam w grudniu, jedne cięłam w styczniu, ale myślę, że tak mniej więcej pamiętam, <laughs> powiem tak. I zobaczymy, czy po prostu widać jakąś różnicę, ale ja już przechodząc sobie, czy spacerując po ogrodzie, widzę, że tej różnicy żadnej nie widzę.
Więc myślę, że przez to, że właśnie były takie ciepłe okresy w tych różnych miesiącach, tym różom nic się praktycznie nie stało. Ale w sumie jak komuś nie jest śpieszno z cięciem róż, ma ich niewiele, to faktycznie warto zaczekać do kwitnięcia forsycji. I jedyny taki moment, ja na przykład bym zwracała na to uwagę, że warto przyciąć róże, jak już im tak pąki nabrzmiewają. To już jest taki praktycznie ostatni dzwonek, żeby te róże jednak już poprzycinać. No to co? Lecimy do ogrodu pooglądać moje róże, a na końcu też pokażę Wam, jak sadzę róże z gołym korzeniem. Chodźmy. Te róże tutaj obcinałam na pewno w grudniu i tutaj widzę, że tutaj taki jakby świeżutki pęd trochę tutaj przymarzł, więc myślę, że jego tutaj wytnę całkowicie. I patrzę sobie na resztę pędów i wygląda całkiem zdrowo. I te właśnie róże trzy tutaj ja na pewno cięłam w grudniu. I jak widzę, powiem Wam szczerze, pąki puszczają, rany ładnie się zagoiły, nic tutaj nie przemarzło, więc tutaj nie muszę za wiele nic robić. Kopczyki oczywiście też już rozgarniamy, bo jak widzicie, to już jest mnóstwo pąków. Przechodzę sobie tu z tyłu i tu też oglądam tą różę. Tu widzę, że ten czubeczek troszkę tylko przemarzł, więc sobie go utnę. O. A poza tym róża całkiem dobrze wygląda, całkiem zdrowo. I ostatnia róża, tutaj patrzę, też pięknie wszystko wygląda. Nic tutaj nie wygląda, żeby było chore czy przemarznięte, więc zostawiam tak jak jest. I właśnie te tutaj trzy różyczki były cięte w grudniu i jak widać nie jest źle, chociaż to miejsce w miarę jest odsłonięte tak od wiatru, więc to też może działa na ich korzyść. Chodźmy dalej. Tutaj mam różę, którą przycinałam na pewno w lutym. I jak sobie już oglądam, ona nie ma dużej ilości łodyg, bo to są młodziutkie róże, więc tu nie ma za dużej filozofii, żeby rzucić okiem i zobaczyć, czy wszystko jest ok. Widzę, że tutaj wszystko jest super, nic tutaj nie muszę przycinać i już widzę, że tak samo jest z tą i tak samo jest tutaj z tą. Jak widać, są zdrowiutkie, nic się z nimi nie stało. Przejdźmy do kolejnych róż.
Muszę tutaj troszkę uważać, bo widzę, że już floksy mi tutaj wychodzą, ale okej. Tą różyczkę też przycinałam w lutym i jak już widzę, tu jest delikatnie przesuszony pęd, więc go usunę, ale to jest dosłownie 1 centymetr. Tutaj jest taki malutki, co z niego nic nie będzie. Tu też jest tak jakby delikatnie przemarznięty. I tu widzę, ale tu bardziej ogólnie łodyżki są całe, ale pąk jest taki jakby trochę przemarznięty, więc go sobie też zetnę tutaj. I teraz patrzę tu, tu jest wszystko ok, tu jest wszystko dobrze, ale widzę tutaj jest jakby coś nie tak jest z tym pędem, więc go sobie utnę. Ok. I patrzę ostatnią i ta wygląda, że wszystko by było ok, ale widzę, że ma tutaj takie jakby dziwne zmiany i teraz nie wiem, czy to uciąć, ale chyba to utnę najlepiej. Zaraz Wam pokażę, bo boję się, że to jest coś nie tak z tym, ale tak ogólnie róża wygląda też bardzo, róże te wyglądają bardzo dobrze i zaraz Wam pokażę tutaj. O, widzicie? Tu na tej róży były takie jakby, nie wiem, czy będzie widać, takie dziwne zmiany. O, więc te wolałam usunąć, bo nie chcę, żeby mi róże chorowały. O, i tu jak widzicie, nie wiem, czy widać, też jest taka brzydka. I pamiętajmy, że zawsze jak tniemy róże, to jak mamy takie pąki, to jest akurat uschnięty, ale jak mamy pąki, to zawsze tniemy nad pąkiem. Chodźmy dalej. Tu mam kolejną różę, tu jest róża Chopina i teraz tak patrzę i powiem Wam, że chyba wszystko jest z nią jak najbardziej ok. Chociaż utnę delikatnie te końcóweczki, bo widzę, że delikatnie są końcóweczki, tylko takie nieładne.
I sobie ją przytnę delikatnie. Ją przycinałam też chyba w lutym, tak mi się wydaje. I gdzieniegdzie widzę takie tutaj, tu wytnę całość, bo mi się pęd nie podoba. I tutaj też chyba. O, ale tak poza tym widzę, że całkiem fajnie. Fajnie, a ta tutaj, ta też całkiem dobrze pąki ma. Tu może utnę delikatnie końcówki. O, i gitara. I jedziemy. Idziemy do następnej róży. Nie wiem, czy tu będzie widać, bo tu akurat pada cień. Te róże przycinałam właśnie w marcu i widzę, gdzieś tak, nie pamiętam dokładnie, ale gdzieś tak bliżej drugiej połowy, jak było ładnie, widzę, że tu jest wszystko ok. Tu już nawet ma pięknych dużo liści i ta tak samo, ale podejdę sobie bliżej, zobaczę, ale nie, tutaj chyba nic bym nie przycinała. Ewentualnie taki suchy mały patyczek, ale wydaje mi się, że tutaj jest wszystko ok, a tu nawet <laughs> nie przycięłam, jeszcze kwiatek został. Ale ogólnie te róże wyglądają na zdrowe, więc myślę, że tu nie mam nic do przycięcia. Idziemy dalej. Teraz jesteśmy na rabacie pod płotem i tutaj są moje najstarsze róże. I je chyba przycinałam w styczniu i teraz patrząc sobie na nie, to widzę, że tutaj akurat one chyba najwięcej tutaj ucierpiały, więc trochę muszę tutaj je konkretnie przyciąć. O, ta już jest taka dosyć stara gałąź. Sobie ją mocniej przytnę. Ojej, chyba mam za słaby sekator na takie grubsze już ten. O, ale poszło, udało się. No już te mają dosyć konkretne tutaj. Patrzę sobie jeszcze tutaj. Widzę, że ten jest na pewno do wycięcia, bo jest uschnięty.
Tego sobie całkowicie wytnę. Ok. Teraz patrzę tutaj. I tu wygląda, że jest ok, bo ma pąki, więc damy mu jeszcze tutaj czas. Przejdziemy sobie dalej. A tu już nie jest tak źle. Tu już widzę takie małe końcóweczki, tylko te cienizny takie. Ale ogólnie, tak jak patrzę, z tą jest wszystko dobrze. Ma piękne pąki, więc tutaj nic nie przycinam. Tutaj patrząc na kolejne, widzę, że tutaj delikatnie końcóweczka tylko tutaj, a reszta tu też delikatnie końcóweczka, a reszta wygląda, tu jeszcze odetnę, bo tu z tego nic nie będzie. O, a reszta wygląda całkiem zdrowo i tu jeszcze taki badyl suchy od tamtego roku mi został pewnie. No, więc tu by było ok. O, i idziemy dalej. Tutaj też nie wygląda tragicznie. Tak jak patrząc. Ten jest aby suchy, więc tego sobie przytnę. A to najwyżej tu muszę trochę wejść, chyba że utnę to. O, ucięłam. I tu bym zostawiła. I tu też nie wygląda źle.
Zamówiłam sobie róże z gołym korzeniem, 3 sztuki w odmianie Hot Chocolate. Do zamówienia była dołączona instrukcja, jak prawidłowo taką różę posadzić. Widzę, że coraz więcej szkółek właśnie dołącza jakieś tam karteczki właśnie, jak dobrze takie róże posadzić. Jak widzicie, są bardzo ładne. Ta akurat chyba jest nawet najmniejsza. Nie, ta jest najmniejsza. O, ta jest taka bardzo duża. I ta jest chyba, o, ta jest chyba najmniejsza. Ogólnie bardzo ładnie wyglądają, mają już pąki. I teraz Wam pokażę, jak ja sadzę takie róże z gołym korzeniem w swoim ogrodzie.
Pierwsze co robię, jeśli chodzi o takie róże z gołym korzeniem, to wlewam sobie w wiaderko wodę, wkładam właśnie te róże do tego wiaderka i namaczam je kilka godzin. Tym bardziej, że one miały przyjść w piątek, a dzisiaj dopiero był kurier, a dzisiaj mamy poniedziałek, więc przez weekend musiały gdzieś tam leżeć, więc widzę, że są naprawdę korzenie wysuszone, więc będę teraz namaczać te korzenie w wodzie gdzie do kilku godzin, a potem będę je wsadzać na miejsce docelowe.
Jak już namoczyłam moje róże, to teraz się zabiorę za ich sadzenie. Wykopałam dosyć takie trzy konkretne dziury i teraz przystąpię właśnie do sadzenia. Oglądam sobie każdą różyczkę. Weźmy sobie chociażby tą gałązkę. Jeżeli róże takie mają bardzo długie korzenie, można je oczywiście też trochę przyciąć. Ja korzeni nie będę przycinała, bo nie są jakoś mocno długie, ale sobie tutaj tylko trochę skrócę pędy. O. Patrzę, gdzie wychodzą pąki i tak mniej więcej nad pąkiem, tu skrócę mocniej, nad pąkiem sobie skrócę tą różę. Później oczywiście pozbieram te gałązki i tutaj widzę, że mi się gałązka krzyżuje, więc ją się też pozbędę, bo by mi tarła jedna o drugą, więc trochę szkoda by było, żeby się jakieś choroby tam wdawały. Myślę, że tej też się pozbędę, bo też się krzyżuje. Ok. Zostało co prawda mało pędów, ale nic nie szkodzi. Poćwiczę swoją cierpliwość. Myślę, że na pewno będą te róże piękne. I teraz bardzo ważne jeszcze, jak sadzić. Oglądałam bardzo dużo materiałów i jest wiele szkółek, żeby... Szkółek, jest, przepraszam, nos mnie swędzi. Jest wiele teorii, żeby gdzieś tutaj dotąd była ziemia, niektórzy dotąd. Ja natomiast obserwuję tą różę i miejsce, tak jakby, nie wiem, to miejsce okluzji, chyba to się tak nazywa dokładnie. Ja to miejsce gdzieś dotąd przykryję ziemią, nie wiem, czy będzie widać. Myślę, że ja gdzieś tutaj
Tak jak widzę, że tutaj praktycznie ta część była pod ziemią, więc tak też zrobię. Powiem Wam, że chyba te dziury trochę za duże usypałam, więc trochę wsypię ziemię. Ok. I tutaj muszę uważać, bo to jest dużo róż. Żurawkę przydusiłam. Mam tutaj też we wiadrze swój kompost i wsypuję tego kompostu też tutaj. O. I mieszam z tą ziemią, która jest tutaj. I teraz mniej więcej sobie patrzę. Myślę, że tak będzie ok. I sobie zasypuję tutaj tą różyczkę. O. Trochę trzmielinki przydusiłam ziemią, ale nic nie szkodzi. W miarę, żeby też ta róża równa była. Myślę, że będzie ok. I przysypuję kopczyk ziemią. Ok. Tutaj też dodaję kompost. Mieszam z tą ziemią, która tutaj jest. Biorę następną. Może wezmę tą największą tutaj z tyłu. Ok. Sobie ją przytnę. Patrzę, gdzie są pąki. No, sekator do naostrzenia. Tu przycinałam. Tu przytniemy jeszcze. I tą grubą jeszcze przytnę. Ok. I tam. Dobra. Później te gałązki od róż posprzątam. I tutaj już trochę za dużo tego kompostu wsypałam. Sobie wezmę łopatkę. Mniej więcej zobaczyć, jak głęboko mam to posadzić. Myślę, że tak będzie w porządku. Tylko bardziej w tą stronę. Przysypię sobie trochę. O.
Ok, myślę, że tak będzie w porządku. Muszę uważać na moje liliowce z tyłu, żeby ich nie podeptać, bo już bardzo ładnie rosną. I teraz sobie tą ziemią tutaj przysypuję, przyklepuję. O. Róże tak mniej więcej sadzę w odległościach 40 cm, jeśli się nie mylę, albo 30 tu jest. Tak na oko. Jeszcze tutaj ziemię zgarnę i robię dołeczek. Jak już posadziłam moje róże, obficie je podlewam. I że ja ściółkuję moje rabaty trocinami, to przyniosłam sobie też właśnie wiadro trocin i sobie tutaj wyściółkuję. Podsumowując dzisiejszy materiał, mam nadzieję, że sadzenie róż z gołym korzeniem nie będzie Wam już obce. Jest masa materiałów na ten temat w internecie, więc można się sugerować tym, jak ja to robię, albo też jak inni to robią. I co jeszcze chciałam powiedzieć, fajnie jest to, że większość szkółek, jak zamawiacie na przykład róże w internecie, dołącza w ogóle instrukcję, jak postępować właśnie jak przychodzą do Was te róże z gołym korzeniem, jak głęboko je sadzić, jak po kolei, krok po kroku postępować. Często też są dołączone zdjęcia, więc to jest bardzo na plus, więc myślę, że to jest bardzo fajne rozwiązanie. Znaczy, no na pewno ułatwia to osobom, które dopiero zaczynają gdzieś tam te róże w ogrodzie, zaczynają wprowadzać róże do ogrodu. O, nie mogę się dzisiaj wypowiedzieć. Więc tak, jeśli chodzi o róże z gołym korzeniem, to już chyba nic więcej nie mogę powiedzieć. A jeśli chodzi o cięcie róż, no to też jest tych materiałów bardzo dużo. I jeżeli chcecie taki bardziej konkretny materiał, jak ciąć róże, jakie i tak dalej, to dajcie znać w komentarzu, to w przyszłym roku wstrzymam się z cięciem róż I będziemy te róże przycinać razem. O, powiedzmy, będę miała normalnie różę nieprzyciętą i pokażę Wam, co ja robię, na co zwracam uwagę, jak nisko na przykład tnę te róże. Ja mam w ogrodzie bardzo dużo młodziutkich róż. Najstarsze róże to chyba są te pod płotem, ale kurczę, nie wiem, czy tam już ta rabata ma 4 lata, 5, 3. Już czas tak leci, że szczerze sama nie wiem, ale większość moich róż jest dopiero pierwszy rok w ogrodzie, chyba większość nawet, więc one są jeszcze malutkie, więc tylko takich parę badyli wystaje z nad ziemi, więc one mogą się wydawać przycinane nisko. Ale ja tak powiem Wam szczerze, że jeśli chodzi o róże, to przycinam gdzieś tak albo o 1/3, albo o połowę. I tak zazwyczaj się tego trzymam, że zależy też, jaką mam różę. No chyba, że chcę... Wszystko zależy, co chcecie osiągnąć. O, powiem tak. Jeżeli chcecie gdzieś te róże niżej, to przycinamy je niżej, jeśli chcecie wyżej, to przycinacie wyżej. Ale chociaż spotkałam się z takim czymś, że jeżeli są róże, które przytniemy nisko, to one potrafią tak wybić w górę, a jak przytniemy je wyżej, to urosną niżej, więc to też ciekawe zjawisko, więc też dużo zależy od odmiany danej róży. I co? Jeszcze tak kończąc, bo mówiłam Wam, że ja zrobiłam właśnie w tym roku taki eksperyment, że część róż cięłam w grudniu, w styczniu, w lutym i w marcu. I szczerze nie zauważyłam żadnej różnicy w tych różach, w tych terminach cięcia. Bynajmniej ważne, żeby wybrać okno pogodowe, w którym jest naprawdę ciepło, słonecznie, bez minusowych temperatur, żeby tak chociaż przez parę dni było, przez tydzień powiedzmy. No i mi się akurat udało tak wstrzelić w tych takich oknach pogodowych. I powiem Wam, że jedynie gdzieniegdzie to tam może końcóweczki gdzieś tam niektórych przymarzły, więc to nie jest tragedia. Czasami nawet mi się zdarzało, jak tnęłam róże, jak forsycje kwitły i później jak przyszły te przymrozki nawet w kwietniu czy maju, to też mi gdzieś te końcówki poprzymarzały, więc to nie ma filozofii. I patrząc na ogród, to najbardziej ucierpiały chyba róże te, które przycinałam w styczniu. Te chyba najwięcej miały do wycięcia. A tak poza tym nie było tragedii.
Więc to może też, jak ktoś ma bardzo dużo róż i się nie boi eksperymentować, to też może sobie zrobić taki eksperyment i zobaczyć, jak u niego to wygląda, bo też wiadomo, każdy z nas mieszka w innej strefie klimatycznej. Ja, bo tu często też są o to pytania, mieszkam w Wielkopolsce, więc też sobie możecie porównać. No i co? I mam nadzieję, że u Was już też forsycje kwitną, tniecie już róże, żeby latem się cieszyć ich pięknem i urokiem. No i co? Właśnie, czy u Was już kwitną magnolie? Bo jak sobie gdzieś tam jadę tutaj w mojej części w Wielkopolsce, to widzę, że niektórzy już mają piękne magnolie. A u mnie na razie w pąkach, więc czekam, czekam. No nic, dajcie znać w komentarzu, czy macie już przycięte róże, czy kwitną u Was magnolie i jak tam u Was z pogodą i samopoczuciem i jak tam, czy już się nie przeciążyliście tymi pracami ogrodowymi. Do zobaczenia i pa!